Let me show you a verse in the book of Habakkuk.
Pozwólcie, że pokażę wam werset z księgi Habakuka.
You know, many people think of
Wiele osób myśli, że
the righteous good man is the man who reads the Bible every day, avoids all external sins, goes to church regularly, has a good testimony.
sprawiedliwy i dobry człowiek to człowiek, który codziennie czyta Biblię. Unika wszystkich zewnętrznych grzechów, regularnie chodzi do kościoła, ma dobre świadectwo, jest dobrym, prawym człowiekiem.
That's a good righteous man.
A zły człowiek to hipokryta, który tylko udaje.
And the bad man is the man who's just playing the hypocrite and comes to church but is not really a serious Christian.
Przychodzi do kościoła, ale tak naprawdę nie jest poważnym chrześcijaninem.
But that's not how the Bible describes the righteous and the wicked.
Ale nie tak Biblia opisuje sprawiedliwego i niegodziwego.
Let me show you what the Bible describes as the righteous and the wicked.
Pozwól, że pokażę ci, co na ten temat mówi Biblia. O sprawiedliwym i niegodziwym.
Habakkuk and chapter two.
Drugi rozdział Habakuka.
Do you have to search for Habakkuk?
Czy musicie szukać księgi Habakuka?
It comes after the book of Hezekiah.
Ona jest zaraz po księdze Hezechiasza.
Turn to the book of Hezekiah first.
Otwórzcie najpierw na księdze Hezechiasza na pierwszym rozdziale.
Have you found Hezekiah?
Czy znaleźliście księgę Hezechiasza?
It's amazing how many Christians don't know the order of the books of the Bible, even though they've been Christians for so many years.
To niesamowite, jak wielu chrześcijan nie zna kolejności ksiąg w Biblii. Nawet mimo tego, że są wierzący od tak wielu lat. Nawet nie czytali tej księgi.
They haven't even read this book. You know, you're gonna meet Habakkuk in heaven, and he's gonna ask you, did you read the little letter I wrote?
Czy wiecie, że spotkacie w niebie Habakuka, a on zapyta was, czy czytaliście ten krótki liścik, który napisałem?
And you say, which one was that?
A ty odpowiesz, który to?
Yeah, I wrote only two pages and you couldn't read that?
Napisałem tylko dwie strony, a ty nie mogłeś tego przeczytać?
Please read the scriptures.
Proszę, czytajcie Pismo Święte.
Habakkuk chapter two.
Drugi rozdział Habakuka.
It says here
Jest tutaj napisane w wersecie czwartym, że istnieją dwa rodzaje ludzi.
in verse four, there are two categories of people, the proud
Pyszni, ci, którzy się wywyższają, i sprawiedliwi.
and the righteous. Verse four.
Werset czwarty.
You would say the righteous and the unrighteous.
Powiedzielibyście sprawiedliwi i niegodziwi.
The Bible says the proud and the righteous.
A Biblia mówi sprawiedliwi i pyszni.
Now Hebrews, Habakkuk chapter two, verse four. The proud one, his soul is not righteous.
Habakuka dwa, cztery. Dusza tego, który się wywyższa, nie jest w nim prawa, ale sprawiedliwy będzie żył ze swojej wiary.
The righteous one is the one who lives by faith.
A więc są dwa rodzaje ludzi.
So there are two categories of people, the proud and those who live by faith.
Pełni pychy i żyjący wiarą.
Anyone who's not living by faith is proud.
Każdy, kto nie żyje wiarą, jest pyszny.
That's the contrast in Habakkuk chapter two, verse four.
Taki widzimy kontrast w Habakuka dwa, werset czwarty.
We say the opposite of, un- of faith is unbelief.
Mówimy, że przeciwieństwem wiary jest niewiara.
No.
Nie, przeciwieństwem wiary jest pycha.
The opposite of faith is pride.
To właśnie widzimy w tym wersecie.
That's what I see here.
Z jednej strony pyszny, z drugiej ten, kto żyje wiarą.
On one side the proud, on the other side the one who lives by faith.
Po której jesteś stronie?
Which side are you? The one who takes God's promises and says it's gonna be mine, who says amen to God's promises.
Ten, który bierze Boże obietnice i mówi amen, mówi, że są moje. A inni mówią, że ich wiara jest słaba.
The others who say, my faith is weak.
Nie, bracie, twoja wiara nie jest słaba.
No, brother, don't say your faith is weak. Say, I'm a proud man.
Powiedz, jestem pysznym człowiekiem, jestem pyszną kobietą.
I'm a proud woman. Be honest, then there's hope for deliverance.
Bądź szczery, bo wtedy będzie nadzieja na uwolnienie. Ale jeśli będziesz mówić, że twoja wiara jest słaba, to jesteś jak osoba, która chce, żeby wszyscy ci współczuli.
But if you keep saying, I'm weak in faith, it's like a person, you want everybody to feel sorry for you. I'm so weak, brother.
Tak, bracie, moja wiara jest taka słaba, nie jest silna.
I'm not so strong. No, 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 no. Your Proud.
Nie, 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 jesteś pyszny.
That's why you don't overcome.
Dlatego nie zwyciężasz.
<clears throat> I'm so weak, brother.
Jestem taki słaby, bracie.
<clears throat> I can't overcome my anger.
Nie mogę pokonać gniewu. Nie, jesteś za silny.
No, you're too strong.
Używam czasem takiego obrazu.
I mean, I use this illustration sometimes. Here's a person lying in a hospital <clears throat> with some sickness, and he's yelling at all the nurses and doctors, angry, angry, angry.
Mamy osobę, która leży w szpitalu. Jest na coś chora i krzyczy na pielęgniarki i lekarzy ze złości. I z czasem, kiedy staje się słabszy i słabszy, jego gniew przemija.
But day by day, as he becomes weaker and weaker, his anger becomes less and less and less because he can't yell so much.
I z czasem w ogóle już nie krzyczy, ponieważ jest na to zbyt słaby.
He's finally he becomes so weak, he can't shout at all. When was he angry?
Kiedy miał w sobie gniew?
When he was strong, right?
Kiedy był silny, prawda? A kiedy przestał być zły?
When did he stop getting angry? When he became so weak, he could hardly speak.
Kiedy był tak słaby, że prawie nie mógł mówić. Tak samo jest w chrześcijańskim życiu.
It's the same in the Christian life.
Jesteś pełen gniewu, ponieważ jesteś silny, a nie dlatego, że jesteś słaby.
You're angry because you're strong, not because you're weak. If God succeeds in making you weak, you'll overcome your anger.
Jeśli Bogu uda się ciebie osłabić, wtedy przezwyciężysz swój gniew.
He has to break you like Jacob.
Musi cię złamać, tak jak Jakuba. Wtedy będziesz zwycięzcą, wtedy staniesz się Izraelem.
Then you be an overcomer. Then you become an Israel. Don't ever again say, I'm weak, I can't overcome anger.
Nigdy więcej nie mów, jestem słaby.
Say, I'm proud and I'm a strong person.
Nie mogę przezwyciężyć gniewu. Powiedz, jestem pełen pychy i dlatego jestem pokonany przez grzech i będzie tak, dopóki Bóg mnie nie złamie.
That's why I will be defeated by anger until God succeeds in breaking me and getting rid of my pride and humbles me, I will keep on being defeated in my life.
Dopóki nie pozbędzie się mojej dumy i nie upokorzy mnie, będę pokonany w moim życiu.
Then when God succeeds in breaking me and humbling me, the sun will rise on my life again.
Wtedy, gdy Bogu uda się mnie złamać i upokorzyć, wtedy słońce znów wzejdzie nad moim życiem i będę miał moc u Boga i moc u ludzi.
And I will have power with God, power with men. I'll tell you that that's what happened in my life when God met with me.
Powiem wam, że tak właśnie było w moim życiu. Kiedy Bóg mnie spotkał, musiał mnie złamać, musiał mnie sprowadzić do zera, a potem napełnił mnie Duchem Świętym.
He had to break me, break me, break me, bring me down to zero, then filled me with the Holy Spirit, allowed me to toil all night trying to catch fish, caught nothing, and then came and filled my boat with fish.
Pozwolił mi łowić przez całą noc i nie złapałem ani jednej ryby. A potem napełnił moją łódź rybami.
It's always the same thing.
Zawsze jest tak samo.
Put Jacob, put Moses into the wilderness for forty years and bring him down to zero, and then make him the mightiest prophet of all.
Umieścił Mojżesza na pustyni na czterdzieści lat i sprowadził go do punktu zero, a potem uczynił z niego największego proroka wszechczasów.
God can do amazing things with your life if he can succeed in uh, making you honestly admit, Lord, it is my pride that prevents me from having victory over sin.
Bóg może uczynić cudowne rzeczy z twoim życiem, jeśli uda mu się sprawić, że szczerze wyznasz: Panie, to moja pycha uniemożliwia mi zwycięstwo nad grzechem.
It's my pride that prevents me from receiving your grace.
Z powodu mojej pychy nie mogę otrzymać Twojej łaski.
It's my pride that's preventing me from having faith.
To przez pychę nie mam wiary.
The two opposites are Habakkuk four four, those who are proud and those who have faith.
Dwa przeciwieństwa Habakuka dwa cztery. Ci, którzy są pyszni i ci, którzy mają wiarę.
Why can't I have faith?
Czemu nie mam wiary?
Because I'm proud.
Ponieważ jestem pyszny. Mam nadzieję, że to zrozumieliście.
So I hope you understood that. Why can't I have grace?
Dlaczego nie mogę otrzymać łaski?
Turn with me to First Peter five and verse five.
Otwórzcie razem ze mną pierwszy list Piotra w rozdziale piątym. Werset piąty, pierwszy Piotra, piąty rozdział.
First Peter five, verse five, the last part.
Werset piąty, ostatnia jego część.
It's the same answer.
To ta sama odpowiedź.
God is opposed to the proud, but he gives grace only to the humble.
Bóg sprzeciwia się pysznym, a łaskę daje tylko pokornym. To kolejny werset, który umieściliśmy na drewnianej tabliczce i zawiesiliśmy w budynku naszego kościoła.
That's another verse we have written in our on a wooden plaque on our in our church building. God gives grace only to the humble.
Bóg daje łaskę tylko pokornym. Nie daje łaski nikomu innemu.
He doesn't give grace to others.
Water always flows to the lowest place first.
Woda zawsze spływa najpierw do najniższego miejsca.
It doesn't flow to the high place.
Nie płynie pod górę do najwyższego miejsca, stamtąd spływa na dół do najniższego miejsca.
It flows down from there to the lowest place. God gives grace to the humble.
Bóg daje łaskę pokornym. A więc jeśli nie otrzymuję łaski, co to znaczy?
So if I'm not getting grace, what does it mean? According to First Peter five five, I'm proud.
Pierwszy Piotra pięć pięć. Jestem pyszny. Może myślisz, że jesteś pokorny, ale powiem ci coś.
You may think you're very humble. I'll tell you something. Most proud people think they're pretty humble.
Większość pysznych ludzi myślą, że są pokorni. To prawda, większość pysznych ludzi ma się za pokornych, ale dowodem na to, że są pyszni, jest to, że nie otrzymują łaski.
True. Most proud people think they're pretty humble, but the proof that they are proud is they don't get grace. So we saw in Habakkuk two four, the opposite of faith is pride.
Habakuka dwa cztery. Przeciwieństwem wiary jest pycha. I widzimy w pierwszym liście Piotra, w rozdziale piątym, wersecie piątym, że powodem, dla którego nie otrzymujemy łaski, jest to, że jesteśmy pyszni.
And we see in First Peter five, verse five, that the reason we don't get grace is because we are proud. So pride is the real enemy.
A więc to pycha jest prawdziwym wrogiem.
Makes us feel we are so capable, makes us look down on others.
Ona sprawia, że czujemy się tak zdolni, sprawia, że na innych patrzymy z góry.
You look down on others?
Czy patrzysz na innych z góry?
Do you say secretly in your thought, like the Pharisee, I thank God I'm not like that person down there, or I'm not like the other stupid guy down there.
Czy mówisz sekretnie w swoich myślach, jak faryzeusz, dziękuję Bogu, że nie jestem jak tamten w dole, że nie jestem jak tamten głupiec. Jestem od nich trochę lepszy.
I'm a little better.
Dlatego nie otrzymujesz łaski, bracie, siostro.
That's why you don't get grace, brother, sister.
Myślisz, że jesteś troszeczkę lepszy od tej siostry albo lepszy od tego brata.
You think you're a little better than that other sister, a little better than that other brother. You gossip against them and speak evil of them.
Plotkujesz i mówisz o nich kłamstwa. Nie otrzymasz łaski choćby nawet za sto lat.
You'll never get grace in a hundred years. Why not seek God yourself and say, Lord, there are so many things wrong in my life.
Dlaczego nie przyjść do Pana i powiedzieć, jest we mnie tyle złych rzeczy, Panie, że nie mam czasu widzieć win u innych.
I don't have time to find fault with others.
Nie. W moim życiu jest tyle zła, nie mam czasu, żeby szukać słabości u innych ludzi.
There's so many things wrong in my life. Where do I have time to find fault with other people?
Chcę sam siebie osądzać.
I want to judge myself. I want to spend there are huge areas of this unconscious thing in my life that I have to cleanse out.
Chcę się, Panie, zająć tymi wszystkimi nieświadomymi obszarami w moim życiu, które wymagają oczyszczenia.
Do something for me.
Zrób coś dla mnie, Panie. I mówię Ci, Bóg Cię wysłucha, uniż się.
And I tell you, God will meet with you. Humble yourself.
Osądź sam siebie.
Judge yourself.
Bóg czeka, żeby uczynić cuda w Twoim życiu, jeśli tylko się uniżysz.
Miracles that God's waiting to do for you. If only you will humble yourself. Jesus said, come to me, learn from me, for I am humble in heart.
Jezus powiedział, przyjdźcie do mnie i nauczcie się, że mam pokorne serce.
I believe that is what God is trying to teach us.
Wierzę, że właśnie tego Bóg próbuje nas nauczyć i wierzę, że On może nas zaprowadzić do lepszego życia, w którym słońce wzejdzie nad naszym życiem.
That He can lead us to that life where the sun will rise upon our life and we will have an encounter with God that changes the direction of our life forever.
I będziemy mieli takie spotkanie z Bogiem, które raz na zawsze zmieni kierunek naszego życia. A jeśli będziecie się tego trzymać, to będzie to rosło coraz bardziej.
And if you keep at it, it'll grow. The grace will grow more and more. It says, grow in grace.
Mówi się, że wzrastać w łasce. W drugim Piotra, wzrastać w łasce.
It says in Second Peter, grow in grace.
A więc nie jest to stateczna rzecz.
So it's not a static thing, just like your children grow from first grade to second grade to third grade.
Można to porównać jak dzieci, które przechodzą z klasy do wyższej klasy.
There's a growth in grace that becomes more and more and more and more.
W łasce następuje wzrost, jest jej coraz więcej i więcej.
And it will become evident to people around you.
I ludzie wokół ciebie to zauważą. Ludzie pobożni wzrastają w łasce.
Godly people, they grow in grace. And it will become evident, first of all, in your home.
I jest to widoczne przede wszystkim w twoim domu.
Your wife will discover it.
Twoja żona to zobaczy, twój mąż to zobaczy i twoje dzieci też to dostrzegą.
Your husband will discover it. Your children will discover it.
Niech Bóg nam pomoże, pomódlmy się.
May God help us. Let's pray. Heavenly Father,
Niebiański Ojcze, modlimy się, abyś uczynił te rzeczy, o których czytamy w Twoim Słowie prawdy w naszym osobistym życiu, abyśmy mogli tego doświadczyć.
we pray that you'll make these things that we read in your word real in our personal life, that we can experience it too. We pray in Jesus' name.
Modlimy się w imieniu Jezusa. Amen.